Witamy w kolejnym odcinku Protuners, już czwartym, dzisiaj specjalny odcinek, bo jest z nami e, pierwsza kobieta, mamy nadzieję, że nie ostatnia, Nastazja. Witam serdecznie, fajnie, że wpadłaś.
Cześć.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o projekcie, który bardzo przyciąga oko. Jest to mega zadbany samochód e, z bardzo ciekawym projektem wizualnym. Ale zacznijmy od tego, ile samochód już jesteś posiadaczką.
W posiadaniu samochodu jestem już ponad trzy lata. Zakupiłam ją dziesiątego maja dwa tysiące szesnastego roku, więc już ją mam ponad trzy lata.
Okej. Okay. W jakim stanie był samochód w momencie zakupu?
W momencie zakupu samochodu to było mniej więcej padło po polsku, mówmy, bo to jest Honda, to nie ma co ukrywać. E, auto jak kupiłam było srebrne, była to totalna seria. Jedyne co auto w sobie miało to zawieszenie z M T S-a obniżające, nic poza tym. Rdza, rdza, rdza i jeszcze raz rdza.
Widzisz, czyli przez trzy lata udało Ci się doprowadzić ten samochód do stanu idealnego.
Praktycznie idealna jest.
Idealnego. Są jakieś malutkie tam detale, ale myślę, że bez problemu e, nikt nie będzie na to zwracał uwagi.
Tak, są mankamenty. Mhm.
E, skąd pomysł na efekt wizualny? Jest tematycznie, bo Honda, wiadomo, ale spróbuj nam to wytłumaczyć i widzom, e, co to jest tak naprawdę.
Skąd? Jestem... E, ogólnie zamysł na Hondę był całkowicie inny. To nie miał być ani static, ani auto na airride, to miała być rajdówka. Tylko zacznijmy od tego, że miał być to hatchback. Trafił się sedan, bo niestety hatchbacka nie umiałam znaleźć i szukałam długo pomysłu na siebie i pomysłu na to auto, co z nim zrobić. No i padł, pierw był temat, że malujemy ją na fioletowo, robimy taki cukierkowy, bajkowy system, że, że widać, że tym jeździ dziewczyna. Ale potem padł plan, że zawsze byłam zakochana w białych samochodach. Nieważne jaki samochód, ważne, żeby był biały. Pomalowaliśmy ją na biało, malowaliśmy ją sami w garażu. Pierwszy raz w życiu malowaliśmy samochód. Bo zawsze to malowaliśmy tylko felgi, tam jakieś pojedyncze rzeczy, a tak to pomalowaliśmy pierwszy raz w życiu auto sami w garażu. Było białe, coś tam z nią próbowałam robić. Jechaliśmy po prostu na zlot. Jechaliśmy na halę, ja się bałam tej hali, bo tam jest światło i takie rzeczy.
Mówię, okleimy ją. Tylko w co ją okleimy? No to może pójdziemy w japońskie wzory. I zawsze mi się podobał ten kwiat sakury. To jest kwiat wiśni, łodyga drzewa. To jest sy- synonim Japonii.
Czyli główny, główny dokładnie, główny jakby...
Synonim Japonii.
Tak.
Więc poszło koło, tak jak jest flaga Japonii, czyli słońce. I do tego po- poszła e, gałąź.
Mhm.
I tak jakoś tak skrupulatnie robiłam. Pierw poszła oklejka, poszły lampy, lampy też są oklejone w kwiaty. I tak mówię, pójdę całkowicie w ten wzór, pójdę w tą typową Japonię.
Inspiro-, inspirowałeś się jakimś projektem, gdzie, gdzieś podejrzanym kiedyś w, w internecie?
Wiesz co, widziałam kiedyś Eclipse'a czerwonego, no chyba czerwony jest, miał oklejenie w anime.
Mhm.
Zawsze to chciałam mieć na samochodzie, bo ja jestem yy, w anime zakochana. Ja od ponad piętnastu lat oglądam anime i zawsze chciałam mieć to, to coś innego, bo mało kto okleja auta w takie, albo idą plastry miodu, albo jakieś inne oklejki, a ja zawsze chciałam mieć coś innego.
Zajrzyjmy sobie teraz na szybko do środka. Powiedz, co zostało zmienione w środku.
Co zostało zmienione? Aktualnie została zmieniona podsufitka. Podsufitka jest z białej pikowanej skóry. Słupki raz z boczkami są w tym samym motywie, co jest na boku auta, czyli ten gałęzie sakury na szarym tle. I fotele są zmienione na fotele z preludy.
I lampy nowe, przednie wymienione.
Wymienione są. Lampy są e, z tego samochodu, z tej wersji samochodu. To jest Honda Civic z E D, z E D cztery, przepraszam.
Mhm.
Tylko w wersji cztery na cztery.
O!
Wychodziły sedany właśnie cztery na cztery, bo wychodziły shuttle, tak zwane kombiki dla ludzi, dla, tak, dla nieobeznanych. Kombiki miały wersję cztery na cztery, to były Hondy Shuttle i były też Civiki cztery na cztery. I to są lampy właśnie z tego samochodu.
Bardzo ciekawa informacja. Osobiście nie wiedziałem, że ta Honda wychodziła w cztery na cztery. Dajcie znać w komentarzu, czy ktoś o tym wiedział, oczywiście bez oszukiwania. Przed kręceniem materiału wspomniałaś, że silnik jest od początku samochodu.
trzydzieści.
trzydzieści lat z przebiegiem. Teraz wskakuje przebieg. Mechanicznie jak zachowuje się ten silnik?
Silnik mechanicznie zachowuje się praktycznie perfekcyjnie. To jest silnik, to jest D czternaście A jeden, to jest jeden cztery na dwóch gaźnikach.
Osiągowo chciałabyś y, inwestować w ten samochód, czy bardziej chodzi Ci o to, żeby ten samochód wyglądał, żeby on e, fajnie jechał, on się po prostu miał bujać, on ma jechać powoli, ma być zauważony.
Szczerze powiem, że od dnia zakupu tego auta myślę cały czas, żeby założyć swapa, zmienić tam silnik w tym samochodzie. Ale jestem też tego zdania, że jeśli ten silnik już tam jest ponad prawie trzydzieści lat, to niech on se tam będzie tak długo, aż nie skończę swojego żywota i wtedy dopiero. A jeśli chodzi o osiągi, nie za bardzo chcę się w to bawić, bo jeśli bym miała się bawić, to mogę założyć I T B pod ten, pod gaźniki.
Mhm.
Tylko że ja mam to, że ja mam kompresor do iRide'a pod maską.
Ja nie mogę sobie za bardzo na to pozwolić, dlatego że ja mam kompresor pod maską, który jest na oryginalnej łapie z klimatyzacji. Jest napędzany bezpośrednio z paskiem z silnika. I mnie to ręczne ssanie jest bardzo na rękę, bo ja se stoję, puszczę sobie drugi, pierwszy poziom ssania i kompresor mi bije. Jakbym miała sondę, to bym musiała cały czas butować, żeby wejść na te lewe obroty, na te minimum półtorej tysiąca, żeby kompresor mógł zacząć bić butlę.
Dokładnie, tak, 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 tak. Czyli stawiasz na, na przede wszystkim komfort, nie osiągi, jeżeli coś działa, nie ruszamy.
Tak. Nie ruszam.
Pytanie, które pewnie wielu widzów e, chciałoby usłyszeć odpowiedź e, na to pytanie. Jak się czujesz jako kobieta w świecie motoryzacji?
Motoryzacja jest kojarzona tylko z facetami.
Mhm.
Bo chłopczyki się od małego bawiły z samochodzikami i tak dalej. Motoryzacja jest przejęta przez mężczyzn. Ona jest stworzona przez facetów. Jako kobieta jak się czuję w świecie motoryzacji? Oceniana cały czas.
Mhm.
Gdzie nie pojadę, czego nie zrobię, zawsze jest ocen- jestem oceniana przez facetów. Jak się czuję? Ja zawsze byłam chłopczycą. Ja miałam dużo y, z facetami związanego. Ja byłam też y, ostatnia z rodzeństwa, miałam dwóch braci. Choć z tego co wiem, to moi bracia o motoryzacji wiedzą tyle co nic, czyli jak prawdziwa kobieta. Ja się zawsze interesowałam motoryzacją. Moi bracia szli w inny sport, ja zawsze mnie, mnie to ciekawiło właśnie jak, po co, dlaczego i tak dalej.
Mhm.
Samo, y, zawsze na początku, jak jeszcze auta nie miałam, bo to jest mój pierwszy samochód, to było na tej zasadzie, że koleżanka miała auto. No to z nią jeździłam na spoty, jej z autem pomagałam, zawsze z nią gdzieś jeździłam. Potem, kurde, też bym chciała. Miałam, poprzedni chłopak miał Hondę białą, teraz chłopak ma, dru, drugi chłopak ma Golfa, robi golfa. Ja zawsze też chciałam. Nie ukrywajmy, kobieta jest taka, że ona lubi się pochwalić.
Okej. I, o, I przede wszystkim dojść do, do, do osiągnięcia celu.
Udaw- Tak, ja byłam zawsze uparta i ja mówię, ja będę mieć auto, ja sobie zrobię to auto i będę jeździć tym autem. I aktualnie wszystkim kobietom, na przykład dla dziewczyny, które znam, które przyjeżdżają na spoty ze swoimi chłopakami. Teraz na przykład w tym roku mojej komora jest brokatowa i wnętrze jest w kwiatki.
Mhm. Tak, tak, tak.
I kobiety wszystkie z tyłu, je, patrz, jakie ona ma to fajne, jakie to jest fajne, nie?
Tak, słodziutkie, przepiękne.
A facet, a facet mówi, ale to jest chyba auto faceta. Gdzie ja nie wyślę zgłoszenie, to jest przyjedź, siema facet, to tam przyjedź, wpadnij do nas, nie?
Tak, bo
To zawsze jest odpisywane siema, siema, ale ja jestem dziewczyną.
dokładnie, bo nikt na samym początku nie pomyśli, że kobieta może stworzyć Taki samochód jak ten.
Tak.
Jest w nim bardzo dużo rzeczy zmienione. Zrobione ze smakiem, jest to zrobione pod ciebie, pod to, jak chciałaś, żeby ten samochód wyglądał.
Mhm. Tak, wszystko co jest zrobione w tym samochodzie, jak ono wygląda, bo wiele facetów na przykład podchodzi, czemu nie masz czarnej podsufitki? Jakbyś miała czarną podsufitkę, lepiej by to wyglądało, po co ci te kwiatki? Te kwiatki tu nie pasują. Ja tak mówię, ale ja nie jestem facetem, ja chcę, żeby było widać, że to auto jest baby, że to kobieta zrobiła samochód.
Mhm.
Ja wiem, że to auto nie ma swoje mankamenty, bo ja się tego auta uczę. To jest mój pierwszy samochód, ja się od tego samochodu nauczyłam mechaniki, rozbierania wnętrza, takich pierdół, bo niektóre kobiety nawet nie wiedzą, jak to ściągnąć albo jak to się nazywa.
Czyli radzisz sobie z tym i nie boisz się ubrudzić dłoni.
Tak, bo... Nie, nie boję się. Ja mam, chłopak jest ode mnie starszy, on dłużej siedzi w motoryzacji, już jeden projekt, tak, jeden projekt już zrobił, teraz robi drugi.
Mhm. Czyli masz wsparcie.
I ja mam wsparcie. Niekiedy jest tak, że ja już mam dość, bo coś się spierniczy, na przykład spierniczy się iRed, ja siadam i płaczę, bo jestem załamana po prostu, ja nie wiem, co mam robić. Podchodzi do mnie, podnieś dupę. Jesteś babą, udowodnij, że umiesz. No i jakoś idzie. Ja znam dużo kobiet w motoryzacji. Dużo. Znam drifterki, znam kobiety, które jeżdżą w rajdzie, znam kobiety, które robią w tuningu, znam kobiety, które jeżdżą tirami, busami, wszystkim.
Okej, jeszcze tutaj wracając do tego zainteresowania, e, wspomniałaś o drifcie, o tuningu, o wyścigach. Dlaczego akurat tuning?
E, szczerze powiedziawszy, e, czemu tuning? E, w tuningu możesz się bardziej wykazać.
Mhm.
Bo w drifcie co? Praktycznie w drifcie zrobisz auto typowo pod drift, założysz tą hydrołapę, zrobisz e, kąty, większy skręt i tak dalej, ale w, praktycznie w wnętrzu się za bardzo nie pobawisz, bo to z reguły zawsze są wydmuszki, oklatkowane, kubeł i tyle.
Tak. Bardziej techniczny samochód.
Bardziej techniczny.
Do driftu techniczny samochód. No.
Tak, do rajdu też jest samochód typowo techniczny, on musi mieć wydajny silnik, musi być wszystko na tip-top.
Mhm.
Wnętrze jest praktycznie tak samo jak, jak driftowóz. Klatka, kubeł i tyle. A w tuningu możesz się bardziej wykazać, bo raz, że musisz zrobić samochód od zewnątrz, musisz, musi wyglądać auto praktycznie perfekcyjnie. W dzisiejszych czasach w tuningu jest najważniejszy, nie ukrywajmy, ważne, żeby była gleba, ważne, żeby była, był spas i tyle. Więcej od ciebie nie wymagają.
Tak, to są dwa chyba, dwa główne elementy.
Więcej od ciebie nie wymagają. Kom- w komorze też się możesz pobawić, jakiś brokat sypnąć z paznokcia. Jak ro- dziewczyny, jak robicie paznokcie, to do komory polecam.
Oczywiście. Ot- otwieramy maskę, <laughs> możemy dopasować kolor, próbnik.
No oczywiście, ja wiele rzeczy, które są w tym samochodzie, to to jest, było pierwsze fazy na y, paznokciach.
<laughs> Czy włosy też pod kolor?
Y, powiem szczerze, że tak.
Czyli masz, masz sentyment jakiś do tego koloru, lubisz go.
Tak.
Mhm.
Lubię, lubię różowy, lubię fioletowy, lubię niebieski kolor i próbuję, wtaczam go. Na przykład teraz mam paznokcie brokatowe, bo to ten brokat będzie na butlach w bagażniku.
O, proszę.
Wszystko po kobiecemu, no. Mówię, znaczek mi się tutaj na kierownicy zepsuł. A, a lakierem hybrydowym pomalujemy.
Sypnijmy brokatem. Tutaj mam małego fana.
No i już nam uciekł. Nie wstydź się!
Chcieliśmy zadać... Fajny samochód? Podoba ci się? O proszę. Jeździłbyś codziennie takim samochodzikiem? Tak. No to jeszcze parę lat i będziesz mógł jeździć takim.
Ale mam pięć lat do.
Pięć lat. A to zobaczcie, jak szybko zleci.
No piękna.
Już wracamy tutaj po przerwie technicznej. Mały Antoś tutaj z rodzicami e, był bardzo zaciekawiony samochodem, chciał usiąść za kierownicą, a jego tata chyba już wie, co musi mu kupić na osiemnaste urodziny. E, wracamy do, do naszej rozmowy. Powiedz mi, dlaczego Honda?
Dlaczego Honda? Yy, nie miała być Honda, a miało być coś innego, coś rzadkiego, czego na drogach nie ma. Tylko że niestety to, co jest rzadkie i na drogach nie ma, to jest tak cholernie drogie, że mnie nie było stać, ja miałam określoną sumę i tyle musiałam dać. Miał, yy, tak jak mówiłam na początku, miał być hatchback, jest sedan i od momentu, kiedy go robię, to była moja najlepsza decyzja. Honda, Honda jest, Honda w, w, Pol- w Polsce Honda jest tyle, że...
Tak. E, powiedz, powiedz mi, czy mm, traktujesz ten samochód jaki, jako taki samochód, który będziesz miała e, na lata?
A tu przynajmniej jest sedan. Tak. Było wiele osób, mówiło mi, że skończę projekt i po prostu ją sprzedam. Jest, jeśli skończę projekt i ona zgnije, to ją zamiotę i wyrzucę do śmietnika. Auta nigdy nie sprzedam. Mam za duży sentyment do tego auta. Za dużo wsadziłam w niego kasy, cierpliwości, psychiki i wszystkiego. Nie byłabym w stanie go sprzedać. Nie umiem tak.
Opowiedz nam teraz coś, proszę, na temat swojego zawieszenia.
Co mogłabym powiedzieć ciekawego na temat swojego zawieszenia? Jest to zawieszenie pneumatyczne. Z tego co wiem, to aktualnie w Polsce jest około pięciu sedanów na zawieszeniu pneumatycznym. Tylko pozostała czwórka, z tego co wiem, jest na rękawach. Mój samochód jest jedyny w Polsce, który jest na poduszkach. Są to poduszki trzybałwankowe. Tak samo nie jest airride poskładany na gwincie, tak jak większość osób składa. Ja mam airride poskładany na amortyzatorach. Z przodu jest seria z Hondy. Są to skrócone, skrócone amortyzatory o niecałe cztery centymetry. Z tyłu zaś są amortyzatory z Mitsubishi Lancer Evo dziesięć.
Samochód jest na czterech zaworach, czyli każde koło jest osobno. Samochód może się bujać też na boki. Jak się postaramy, to nawet stanie na jednym kole. W bagażniku na, aktualnie na dzień dzisiejszy jest tylko dziewięćdziesiąt litrów. Są to trzy butle. Główna butla jest w kole zapasowym, tak zwany donat z gazu, trzydzieści dwa litry. Dodatkowe dwie butle po dwadzieścia osiem i po trzydzieści trzy litry. Teraz do sezonu ma dojść kolejna czwarta butla, która ma mieć trzydzieści albo czterdzieści litrów. Docelowo planuję w sto trzydzieści do stu czterdziestu litrów wejść. Jest też robiona aktualnie zabudowa, żeby to też ładnie wyglądało, jak to do zlotów trzeba, czy jakiś imprez. Aktualnie z tego, co jest mi wiadomo, moja Honda jest najszybszym samochodem na iRide w kategorii Japonia. Co mogę jeszcze powiedzieć? Co jest wyjątkowego w iRide? Wyjątkowe na pewno jest to, że kompresor, który posiadam, nie jest elektryczny. Jest to kompresor napędzany z, pa- z paska, z bezpośrednio z silnika. Jest montowany na oryginalnej łapie z klimatyzacji. Kompresor jest przerobiony na lewe obroty. Co jest wyjątkowego w tym kompresorze? Może dlatego to, że kompresor pochodzi z Ursusa C trzysta trzydzieści. Dla innych, jakby ktoś nie wiedział, jest to kompresor z traktora. Dodatkowym atrybutem, który najbardziej cieszy tą młodszą widownię, jest to, że pilot do iRide'a, do sterowania samochodem, jest to pad. Miał być to pad z Nintendo, tylko że jedno nas przytrzymało. Nie oszukujmy się, pad z Nintendo ma za mało guzików. Ja potrzebowałam sterowania góra, dół, przód, tył, prawo, lewo, lewa strona, prawa, góra, dół. I jest aktualnie pad z Pegasusa, jest to z wersji tej limitowanej czerwono-złotej.
Czy chciałabyś coś przekazać widzom od siebie?
Chciałabym przekazać w szczególności kobietom, żeby się nie bały tej motoryzacji, żeby robiły swoje, swoje projekty, swoje plany i po prostu nie dajmy się facetom. No sorry, nie dajmy się facetom. Mamy większą wyobraźnię, mamy więcej, możemy wsadzić do tego auta, możemy zrobić auto po swojemu i nie jeden facet się rozpłynie.
Zgodzę się z tym i dołączam się do intencji. Eee, wrzuć e, swoje namiary na siebie. Instagram, Facebook.
U mnie Instagram, Facebook, no to zapraszam do siebie na fanpage airshock Sakura. Na Instagramie jest dokładnie tak samo. No i ewentualnie możecie wpadnąć, bo ja też jestem fotografem, więc możecie wpadać na Nastusia Foto.
I na strefę pięćdziesiąt jeden do nas do klubu.
Zapraszamy serdecznie, wszystkie linki na dole, a my już niedługo widzimy się w kolejnym odcinku, więc subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia.
じゃあまたな。